Siemano, witam was w kolejnym odcinku FIFA 23 Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie paczki za ważne mecze, a także zbudujemy potężny składzik na ligę weekendową. I wiecie co? I tak naprawdę zaczniemy sobie od ważnych meczy, bo jak coś trafimy, to budżet na transfery będzie dużo, dużo większy. To jest ostatni składzik, jaki przepalam na ważne mecze, ponieważ resztę składów już przepaliłem, także mamy mały pack opening. I pamiętajcie, dzisiaj o 20 wbijajcie na Twitcha, zrobimy sobie streama, gdzie otworzymy naprawdę fajne paczki, będą paczki za kwalifikacje, mega paczka rzadkich kart, za oczywiście srebrne bestie i może coś tam jeszcze uda się wyczarować. Także wbijajcie, oczywiście oprócz tego też zagramy sobie pierwsze mecze FUT Champions, także naprawdę fajnie by było, jakbyście wpadli. Zacznijmy mieszaną paczką piłkarzy. Dosyć słaba paczka, to jest chyba za to pierwsze SBC, także naprawdę dosyć słaba srebrna karta tutaj jest, więc nic specjalnego tutaj nie ma. Paredes, o proszę, czemu on nie wyszedł, tylko srebrna karta? Aha, dobra, bo nie jest rzadki, myślałem, że rzadki. Dobra, w sumie możemy jeszcze podgląd paczki zrobić. Zróbmy od razu ten podgląd paczki, bo może akurat coś fajnego dropnie, no raczej nie. Dobra, 4 paczki do końca, no to mała paczka piłkarza Elektrum, ta paczka raczej też za dobra nie jest, mamy Conmebola, kurcze pieczone. No bo na walkout nie liczę, ale taki informik jakiś tani, wiecie, żeby na Quixel był, to by fajnie było, jakby wpadł. Teraz otworzymy sobie paczkę, a weźmy sobie tą paczkę Electrum Prime. Ona jest całkiem chyba fajna, ale... Dobra, są ekrany, uwaga, Argentyna, bramkarz, jest to Martinez. Martinez 84, także całkiem ok overall. Coś w środku jeszcze, no nie, ej. Ale dziwna kolejność, czemu ten Adams jest później? Myślałem, że najpierw są rzadkie karty, a później zwykłe. Wow, Jese Rodriguez, ja pierdzielę, kto go pamięta, dawajcie znać w komentarzach. No dobra, no i dwie paczki do końca. No to mała złota paczka piłkarzy Prime, 80+, zobaczmy. Dobra, kolejne ekrany, może coś fajniejszego, Nigeria, napastnik Osimhen. No i dobra, myślałem, że Ndidi. Osimhen 83, no to gorzej niż Ndidi jednak, ale tutaj jest jeszcze Ziyech. No dobra, takie dwie 8 trójki całkiem okej. I teoretycznie najlepsza paczka, jest to paczka, jest to połowa paczki za 50 tysięcy, 8-2 plus, wymienne. Szczerze, ja mam jakąś sympatię do tych paczek, także liczę, że poprawią jeszcze bardziej tą sympatię i będzie ona jeszcze większa. Mamy ekrany, no. Aj, Hradecki. A więc jak widzicie, ponad połowa składu jest pusta, a to oznacza tylko jedno. Pora pójść na zakupy. A więc zaczniemy sobie od pozycji lewego obrońcy. Jest to gościu, który niesamowicie mnie zawsze denerwuje, ponieważ wydaje mi się, że w tej grze jest dużo, dużo wyższy i większy niż w rzeczywistości. Proszę Państwa, Alphonso Davies, kupiony za tylko 15 tysięcy monet. Kolejnym zawodnikiem będzie środkowy pomocnik i tutaj to było naprawdę wyzwanie, ponieważ potrzebowałem gościa, który będzie pełnił taką rolę Renato Sancheza, a jak wiadomo, Renato Sanchez jest jednym z najlepszych środkowych pomocników moim zdaniem w tej grze, także było to naprawdę wyzwanie, żeby znaleźć kogoś takiego, ale znalazłem. I jest to oczywiście Leon Goretzka. No mam nadzieję, że naprawdę da sobie radę.
Z oczywiście kotwicą, ma wydłużony styl biegu. Statystyki ma naprawdę fajne, naprawdę bardzo takie zrównoważone. On jest duży w grze, on ma prawie 1,90 m, także mam nadzieję, że naprawdę będzie wymiatał. Nad prawym obrońcą nie będę się za bardzo rozwodził, bo jest to po prostu Mazraoui. Nic specjalnego, prawy obrońca jak prawy obrońca. Mam nadzieję, że po prostu będzie dawał radę. No i teraz środkowy obrońca. I jest to nie byle jaki obrońca, ponieważ jest to piłkarz Realu Madryt i wydaje mi się, że jest to jeden z najlepszych środkowych obrońców w grze. Proszę Państwa, Rudiger. No, grając przeciwko niemu mam zawsze problem i mam nadzieję, że moi rywale będą mieli też problem przeciwko mnie teraz. No i na pozycji środkowego napastnika będzie grała najdroższa karta, którą dzisiaj kupimy. Jest to były zawodnik Liverpoolu. Tegoroczny nabytek Bayernu Monachium, Sadio Mane, który będzie grał oczywiście u nas na prawym skrzydle. O kurde, już nie mam zmian pozycji, będę musiał zrobić to najlepsze SBC, jakie wyszło w grze na razie. I kolejny bardzo dobry transfer. Prosto z Bayernu Monachium przychodzi do nas Manuel Neuer. Kurczę, karta o cenie 90, czyli takiej samej jak Courtois. Courtois bronił mi fatalnie. Mam nadzieję, że Neuer pokaże, na co go stać. No i tak ostatecznie wygląda ten zespół. Oczywiście Sadio Mane dostanie, oczywiście oprócz zmiany pozycji, dostanie też myśliwego. Myślę, że myśliwy może być u niego. Jak coś, to zmienimy na Jastrzębia. Tych styli gry naprawdę w tym roku mam sporo, także można je sobie zmieniać, jak będzie coś nie grało. I no kurczę, dajcie znać, co sądzicie o tym zespole, bo moim zdaniem naprawdę wygląda fajnie i myślę, że będziemy w stanie coś fajnego ugrać w tej lidze weekendowej. No i skoro wspomniałem o FUT Champions, to no oczywiście muszę też wspomnieć o streamie, o którym dzisiaj wspominałem, wiem, ale nie wspomniałem o jednej rzeczy, że ten stream będzie bez kamerki, ten stream będzie w starym stylu, ponieważ wracam do domu, no i nie biorę całego komputera, bo jadę pociągiem, no nie miałbym jak nawet go zabrać, także no tak jak mówię, dzisiejszy stream będzie w starym stylu, ale mimo wszystko mam nadzieję, że streamek wyjdzie fajnie i będziemy się dobrze bawić, także wbijajcie na Twitcha, link jest oczywiście w opisie. Około 20 będziemy startować. I swoją drogą mam bilans w kwalifikacjach 5-0. Naprawdę złapałem formę i mam nadzieję, że tą formę będę w stanie, kurczę, przełożyć na FUT Champions. Mam taką szczerą nadzieję, wiadomo, może się to skończyć różnie, ale jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że coś tam fajnego ugramy. Więc tak wygląda ostatecznie ten skład, już widzieliście. Weźmy jeszcze, ustawmy go wewnątrz gry. Formacja 4-2-3-1, ale prawie wszystko się zgadza. No i teraz już się na pewno wszystko zgadza. Nie ma co zwlekać, zacznijmy pierwszy mecz testowy. No dobra, White Widow, ok, czyli gramy na pewno z Polakiem. Zobaczmy, co ma za skład. I uwaga, od bramki Donnarumma, ok, obrona taka poprawna jest Mbappé, kurczę, pieczone. Ale nie, myślałem, że gościu wina oddaje, ale chyba nie oddaje. Kurde, mam połączenie dwóch klubów, które niszczą Barcelonę w tym sezonie. Bayern Monachium i Real Madryt. No to jest takie trochę uczczenie tego spadku <laughs> Barcelony do Ligi Europy. O kurde, ej, Jezu, szybki ten Mane jest. Co jest grane? Ja nie wiedziałem, że on taki szybki jest.
O kurde, Mane, what, ej, wow, ej, na razie to był pierwszy kontakt z piłką Mane i jestem w mega pozytywnym szoku. Co jest ty? Ale dobra, no, ale taka interwencja Neuera, no, taka, no, średnia. <laughs> Ale co jest Mbappé? Mbappé z czerwoną kartką, wiadomo, gościu wyjdzie teraz z meczu pewnie. To gościu weź chociaż, chyba że będzie walczył. Kurde, to by była mega ciekawe, ale zobaczymy teraz. Wydaje mi się, że wyjdzie szczerze, ale jeżeli będzie walczył, albo jeżeli odda mi wina, to byłoby naprawdę fajnie. Park Ji-sung, ładnie, ładnie się utrzymał przy piłce, dobrze. I dobrze do Alfonso, Jezus, Alfonso Davies kontra Kyle Walker, ładnie. Cieszy mnie to, że Alfonso Davies to wygrał, natomiast nie cieszy mnie to, że Davies to wygrał, znaczy ten Koundé i Benzema ładnie 1-0, pięknie. Dziękujemy, w takim razie całkiem szybko poszło. Tak jest. No dobra, pierwszy mecz mamy za sobą, bilans 6-0. Kurde, mega fajnie. Dobrze by było zrobić jak najlepszy bilans, bo chcę mieć jak najlepsze paczki na dzisiejszy event i te paczki oczywiście otworzymy sobie dzisiaj wieczorem na streamie. No i dobra, zobaczmy. Katamara FC, zobaczmy, co ma za zespół. Chcę pominąć może znowu coś dobrego. Nick Popek, okej, Hierro, taki średni, no taki poprawny zespół, ale nie ma w nim nic specjalnego. Aczkolwiek i jeszcze tak chcę powiedzieć o tym pierwszym meczu. Naprawdę zespół zdał egzamin, naprawdę zdał egzamin, nawet bym powiedział celująco, bo tamten zespół, no wiadomo, no ten Mbappe tak szybko dostał tą czerwoną kartkę, ale tamten zespół naprawdę dobry i spodziewałem się, że będzie trudniejszy mecz, a okazało się, że gościu wyszedł po 18 minutach, także no udało się to zrobić. Dobra, i Rüdiger, masz pierwszy sprawdzian teraz. Robert Lewandowski kontra Rüdiger i Neuer, pięknie, dobrze, Neuera też przetestowaliśmy, Rüdiger trochę zawiódł. Okej, kurde, ja tak naprawdę od Mane, czy ja goli oczekuję? Nie, oczekuję robienia przewagi, oczekuję jakiejś tam asysty może czasami, głównie tej przewagi, mijania rywali, zdobywania przestrzeni, to są raczej moje oczekiwania względem Sadio Mane, choć wiadomo, jak będzie jakaś dobra okazja na gola, to też fajnie by jakby trafił. Ładnie, Jezus Davies, jaki on jest dobry! 15 tysięcy za takiego potwora? To jest promocja, naprawdę, bierzcie póki jest na tym rynku, bo karta naprawdę chora i Sadio Mane, tak jest, o to go prosiłem, jak jest dobra okazja, to niech strzeli gola i mamy pierwszego gola Sadio Mane, brawo. I no nie, no ładnie Mendy to obronił, Mane, Mane, Mane nie daje rady tego jakoś tak zabrać, dawaj walcz, walcz jeszcze, chłopie, walcz, dobrze Rüdiger, no nie! Poleciał mu pod nogi. I dobrze, przeczytane, przeczytane i Sadio Mane, lecisz stary, lecisz.
I Mane, ajajajajaj, coś tam się podbijało, ale jest mój, dobra. No i dobra, mamy koniec pierwszej połowy, 1-0. Czy goście mają jakieś straszne okazje, jakieś mega dobre, stuprocentowe? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jakiś tam strzał raczej miał, ale stuprocentowych okazji z jego strony nie kojarzę, żeby były. Nie rozumiem, czemu ludzie nie pomijają teraz powtórek. Dobra, no jeden strzał, tak jak myślałem, że gdzieś tam ten jeden strzał na pewno gdzieś tam padł z jego strony. Miałem 6, wynik 1-0, myślę, że jest całkiem okej, bo ja też nie miałem jakichś tam super okazji poza tą jedną. Na razie w ogóle bardzo niewidoczny Kevin De Bruyne, to muszę przyznać. Wydawało mi się, że będzie robił większą różnicę, a na razie robi wręcz... w ogóle nie robi różnicy, prawie go nie widzę na tym boisku. Coś tam czasami poda, ale nic, co go by wyróżniało jakoś bardzo w tym meczu. Dobra, i Gorecka, tak jest, spalony, no nie, no nie. Myślałem, że pan Leon Gorecka już będzie z pierwszym golem. Co jest? Czemu to przeszło? O kurde, ale przeszedł, ale przeszedł, ale Neuer, no nie, i dobitka taka prosta, kurde, czy zasłużony gol? W ogóle niezasłużony, ale strzelił. Dobitka tutaj Neuer troszeczkę ciała dał. W końcu ta kontra gościowi wyszła, no. I Park Ji-sung, Park Ji-sung i szybka odpowiedź poszła i mamy 2-1, brawo, dobra akcja zespołu, klepka była, Rage Quit jest? No i jest Rage Quit, dobra. Fajnie, ej, bilans 7-0 w kwalifikacjach, no, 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 robi wrażenie. <laughs> Nie no, to już chyba stare jest. Tak jest, no 7-0, kurcze pieczone, no druga ranga byłaby fajna, trzecia też może być. Fajnie, bo na jeszcze jeden mecz trzeba było wygrać. Wiadomo, pierwsza ranga byłaby cudna, paczka za 100k, paczka za 50k i mega paczka, no ale to są tylko marzenia. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę, pamiętajcie o dzisiejszym streamie, link jest oczywiście do Twitcha w opisie. No i co, widzimy się wieczorem, do zobaczenia i siema.